Sprawie ogłoszenia? Mistrz Wiedźmiński?
To ty masz problem z jakimiś hałasami na cmentarzu?
Tak, tak! Wygląda na to, że tylko ja. Nikt inny się nie pofatygował, żeby się tym zająć, a, a hałasy wszyscy słyszą. Byłem z tym u gwardii książęcej. Podobno nic nie znaleźli, ale kto ich tam wie, czy, czy w ogóle szukali. To co mam zrobić? Sam się po cmentarzach szwendać?
Te hałasy powtarzają się regularnie?
Co noc! Ja tu zaraz obok mieszkam, to słyszę wyraźnie, jakby mi kto trąbkę do ucha przystawił. Kurwa! A potem jeb i łobudu! Coś jakby niedźwiedź pierdolną w kredens.
Mm, rozumiem.